Obniżyli wypłaty wszystkim. Wojskowa Federacji Rosyjskiej opowiada żonie o wypłatach za wojnę przeciwko Ukrainie.
Это самое.
Ну, в общем, ну,
Насчет денег, Оленька, чтоб ты знала, здесь ребята по 170, максимум 180 тысяч получают.
Co do pieniędzy, Olia, żebyś wiedziała, tutaj chłopaki po 170, maksymalnie 180 tysięcy dostają.
ну, то есть, как
Aha.
А
бы то, что ты это
A 197 to jest żołd sierżanta i dowódcy, rozumiesz?
197 это сержант и командир, понимаешь?
снизили, да, зарплату?
Czyli obniżyli pensję.
Да, всем.
Tak, wszystkim.
Опять же, это еб Путин.
No pieprzony Putin.
Угу.
Aha.
А это, а боевые?
A ten... A żołd?
Нету.
Nie ma.
Мы и так до хера получаем, нам сказали, что контрактники боевые получают.
My tu i tak w chuj dostajemy, powiedzieli nam, tylko kontraktowcy dostają żołd.
У них с боевым получается меньше, чем у меня.
No oni mają ten, z żołdem i tak mniej niż ja.
Поэтому довольствуемся, что есть.
Dlatego cieszą się tym, co mają.
Да и так по 200 тысяч неплохо.
Cieszymy się. I tak 200 tysięcy to nieźle.